Polski rząd zawsze ma takie podejście, że wszystko każdemu da za darmo i potem oczekuje, że ktoś mu się odwdzięczy. No i niespodzianka, się nie odwdzięcza. Zaczęło się jeszcze 20 parę lat temu, jak za frajer wysłaliśmy wojska do Iraku, bo Amerykanie poprosili. Parę państw też tam wysłało żołnierzy, ale każde państwo postawiło listę warunków. Wyślemy żołnierzy, ale nam macie załatwić to, to, to i to. Polacy nie postawili warunków, myśleli, że Amerykanie się odwdzięczą. No i niespodzianka, się nie odwdzięczyli. I nic ich to nie nauczyło. 3 lata temu, jak Rosja napadła na Ukrainę, jak się Polska rzuciła do pomocy. Tyle wysłaliśmy tam broni, amunicji, pieniędzy, tylu Ukraińców w Polsce przyjęliśmy. Polacy zachowali się pięknie, ale czy polski rząd zachował się tak, jak powinien? Czy postawił wtedy Ukrainie następujące oczekiwania? Czy powiedział, że okej, my wam pomożemy, bo rozumiemy sytuację, ale tu jest lista kwestii, które musimy dopiąć, bo wcześniej nie było okazji. To jest lista rzeczy, których od was oczekujemy, bo wcześniej nie chcieliście się na to zgodzić i to jest dobry moment. Nie, nie było żadnych warunków. Bezwarunkowo im pomagamy. I liczymy na to, że nam się odwdzięczą, że cały świat się nam odwdzięczy, będzie o tym pamiętał. Minęły 3 lata, kto nam się odwdzięczył, kto o tym pamięta? Czy Ukraina w dowolnej sprawie zrobiła krok wstecz? Czy w dowolnej sprawie zgodziła się na coś w polskim interesie? Albo czy Zachód odwdzięcza się nam jakoś za to, że na siebie wzięliśmy cały ciężar pomocy? No parę dni temu Amerykanie wpisali nas na listę sankcyjną. Na listę państw, gdzie będzie ograniczona sprzedaż nowoczesnych chipów do sztucznej inteligencji. Jesteśmy na tej samej liście co Mongolia, Kirgistan, Burkina Faso i Polska. W takim gronie się znaleźliśmy, bo nasi politycy do tego doprowadzili, że taką mamy sytuację międzynarodową.